Cześć, tu najwspanialszy kanał ezoteryczno-duchowy EzoDres. Ja, Alchemia.
Dzień dobry.
Może tak być?
Może.
<laughs> Dzisiaj odcinek. O czym dzisiaj jest odcinek?
Dzisiaj jest odcinek o tym, jak i czy my się nadajemy do pracy, może tak, czy my się nadajemy do pracy w energii i jak zacząć.
Aha. Jak zacząć pracę w energii?
Co by to znaczyło, ta praca w energii i w ogóle?
Bo tu troszeczkę jest takie, <clears throat> że wszystkim się tak wydaje, że to jest po pierwsze, że to jest takie wspaniałe pracować w energii.
Nie mam pojęcia.
I że by chcieli pracować w energii. Słuchaj ta ludzie. <laughs> Albo się ma jakieś zdolności, albo się ich nie ma. Jak się ma jakieś predyspozycje, no to się powoli te rzeczy zaczyna robić. Jak ktoś ma smykałkę do naprawiania, no to może zacząć naprawiać auta, jakieś rzeczy, ale jak ktoś ma akurat dwie lewe ręce, nie potrafi takich rzeczy, to może się uczyć. Prędzej czy później może się nauczy. W każdym razie pewnych rzeczy się nie da nauczyć, bo trzeba mieć. Tak, może z tym naprawianiem to nie jest takie najlepsze, ale na przykład ale tak, <clears throat> kupować samochody.
Albo kupować samochody przynajmniej.
A na przykład, żeby być muzykiem, akurat w tych czasach to też nie jest dobre, ale powiedzmy, <laughs> jak nie było jeszcze tak technologicznie to wszystko rozwinięte, żeby być muzykiem, to trzeba było mieć dobry słuch, głos i tego typu sprawy na przykład. <clears throat> No i jeżeli ktoś mógł ktoś wyćwiczyć ten słuch troszkę, ale no raczej mógłby mieć problemy z nastrojeniem byle jak nawet instrumentu. Więc, ale to ty to rozwiń.
No dobra, ja tutaj tak mi to przyszło do głowy, bo wczoraj miałam właśnie sesję odnośnie właśnie tej takiej sprawy, właśnie jak zacząć tą pracę w energii, co z tym zrobić, ewentualnie i tak dalej.
I to też, co to znaczy praca w energii?
Co to znaczy w ogóle?
Bo to o to chodzi, że Praca w energii to jest bardzo szeroki wachlarz.
Temat.
Poczynając od zwykłego masażu, można pracować w energii. Można, ale nie trzeba.
No, bo możesz po prostu podotykać ciało i nic się nie stanie.
<clears throat> Tak naprawdę wszystko jest pracą w energii. Na przykład pan mechanik albo pan komputerowiec, my sobie nie radzimy coś, coś nam się popsuło, on przychodzi, tylko dotknie auta albo komputera i się to naprawia, bo on ma taki rodzaj energii, że te sprzęty go tak jakby słuchają, więc on też pracuje energetycznie, choć czasem nawet o tym nie wie.
Komputera.
Więc praca w energii jest i tak zawsze, <clears throat> tylko na ile to jest świadomie i na ile coś tam...
Ale tutaj nie mówimy o tym, że będziemy dotykać czarodziejsko jakichś przedmiotów.
Tak. Tak, tak.
Chodzi o to, że tutaj wyjaśnię taką sprawę, że często też, no może nie często, ale czasami są takie właśnie osoby, które są zajarane na przykład tym, że można na przykład wykonywać taką pracę jak ja. No i w sumie ja mówię zawsze, no jasne, no to zacznij po prostu to robić i w sumie dlaczego nie? No bo to jest oczywiste, przecież ja nie będę nikomu bronić takich rzeczy robić, przecież to jest całkowicie dostępne i tak dalej. No i wtedy ta osoba mówi, no dobra, no ale... No i ja mówię, no to powodzenia, idź i dalej rób. I tyle. I to jest takie trochę zdziwienie, no bo nie wiem, z jakiegoś powodu właśnie, i to jest taka grupa osób, która na przykład dopiero zaczyna coś kumać. W sensie takim, że drąży temat, poznaje, interesuje się i tak dalej, i tak dalej. Ja na przykład też opowiadam czasami o sobie różne rzeczy i mówię, jak moja droga wyglądała w tym wcieleniu, ale też wiem, jaki potencjał na mnie spadł i co jest moje, a co nie. I powiem tutaj tak, to będzie może będzie takie dość krótkie to moje odpowiadanie tutaj. Chodzi o to, że nikt nie jest nikim i po prostu nikt nie ma takich samych możliwości. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, my na przykład w danym momencie, w danym wcieleniu mamy pewne rzeczy do zrobienia, jesteśmy na różnych etapach, czy tam do odblokowania, czy do odpalenia i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj nigdy nie da się niczego zrobić na skróty. Jeżeli jesteś jakąś osobą, która czuje, że może coś robić, to tak naprawdę to od Ciebie zależy, na co Ty trafisz, do kogo pójdziesz, czy ktoś Ci tam coś pomoże. Ale najważniejszą dla mnie rzeczą jest to, jaki Ty masz potencjał swój własny, czyli co jest Twoje w pamięci tak zwanej komórkowej i czy Ty możesz posłużyć się daną metodą i ona jest Twoja.
<clears throat> Tak. A tutaj, bo mi się coś przypomniało, zaraz ci powiem, może to rozwiniesz. <clears throat> Bardzo dużo ludzi właśnie pracujących w tej duchowości, nagle ma taki pomysł w ogóle, bo tutaj można dużo sobie fantazjować i sobie wyfantazjują, że oni będą coś tam robić, bo to by było takie fajne, bo to się wydaje takie super.
To ja będę taką, no.
Wielu ludziom mają taki pomysł, że to jest takie fajne być takim na przykład jak alchemia, że to jest takie super w ogóle.
I to jest takie proste w ogóle i to jest do zrobienia.
I że to jest takie proste i że to jest łatwa praca im się jeszcze wydaje na przykład, nie?
No.
Bo mają taki pomysł, bo to im się z ich perspektywy takie wydaje, o, on sobie siedzi i tak mówi.
Ale to jest łatwe, <laughs> oczywiście, w takim sensie.
Ale no jak obserwuję, jak jesteś zmęczona, często to niekoniecznie chyba.
Chyba zmęczona głupotą ludzi bardziej, no ale
<clears throat> Ale czekaj, no i wielu ma takich ludzi właśnie pomysł, że coś wymyślą, że oni będą robić takie rzeczy i nie daj Boże gdzieś pójdą, zrobią jakiś kurs albo coś i dalej i oni sobie myślą, że oni już to potrafią robić i na przykład jest taka moda na wiedźmowanie, oni teraz będą wiedźmami, ona jest taka zajebistą wiedźmą jakąś, bo ona coś...
jest tylko czarownicą.
<clears throat> I na przykład, bo to mi się przypomniało, bo to jest z życia alchemii, no i taka tak zwana koleżanka sobie wymyśliła, że ona będzie wiedźmą i że będzie właśnie robić różne rzeczy ludziom i będzie im mówić. <clears throat> No i było to tak, że ciągle przychodziła do alchemii się pytać, co ona ma powiedzieć danej osobie i o co tam chodzi w tym wszystkim, nie? I <clears throat> bo alchemia kiedyś nie pracowała za pieniądze, tylko po prostu umiała takie rzeczy robić.
No. Dawałam porady za darmo.
No tak.
I wiedziałam, że można na tym zarabiać.
Co było też właśnie złe i na przykład takie osoby nadużywały, same nie umiały, a przyłaziły i po prostu, bo one będą teraz, one mają firmę, <laughs> one teraz są wróżkami, tymi wiedźmami. No.
Tutaj może na takim przykładzie odniosę się na przykład do tych tak zwanych wiedźm. Wiedźma to już jest bardzo duży i wysoki status istoty, która naprawdę dużo wie. Czyli jest w pozycji żeńskiej i czy tam parała się jakimiś zabiegami energetycznymi na przestrzeni całego kontinuum czasoprzestrzennego, na którym była. Jeżeli my zaczynamy wchodzić, powiedzmy, w tak zwaną wersję do wiedźmy, to zaczynamy od czarownicy. Tak zawsze jest praktycznie. To nie jest w ogóle, mówimy tutaj o takiej wersji tutaj z ziemi.
Więc to zawsze się zaczyna od jakichś zabiegów energetyczno-magicznych i jesteśmy czarownicami najpierw. I te czarownice mogą się za nami ciągnąć przez wcielenia. I ty jesteś tą czarownicą i się jeszcze bardziej jakby udupiasz do momentu, kiedy nie zaczynasz ściągać tej energii i nie czyścić na przykład swojego pola. Bo na przykład masz już bardzo duże długi wobec innych istot. Albo też wobec istot, którym na przykład zrobiłaś krzywdę zabiegami energetycznymi. Co też jest dość długi proces czasami i on trwa naprawdę wiele wcieleń. Naprawdę. W związku z czym jest to problem. I teraz jeżeli do mnie się zgłosi osoba, która powiedzmy już coś robi w energii i ona wie, jak to wygląda, no to jest inna sprawa. Czyli tutaj możemy na przykład podyskutować, albo coś tam udrożnić, albo coś takiego.
Tak, bo to jest co innego, jeżeli ktoś ma ten potencjał już w sobie, tylko jakby nie potrafi jakby tego jeszcze odpamiętać, tylko trzeba go uruchomić, coś tam sobie musi przypomnieć. To jest co innego. A jeszcze mi się, bo tak, ja do takiej szkoły chodziłem kiedyś tam dawno temu, <clears throat> ja to tam chodziłem bardziej tak,
Też chciałam chodzić, ale nie dotarłam w końcu.
tam chodziłem jako taka bardziej, żeby coś robić akurat w tym czasie, bardziej tak hobbystycznie, no i tam mnie tak medycyny naturalnej, powiedzmy coś takiego. I tam były bardzo różne rzeczy. No i <clears throat> ja się zdziwiłem, że po tej szkole to wszyscy według mnie to ja nic nie potrafiłem właściwie, a wszyscy byli tak nastawieni na otwieranie interesów, że oni będą jakieś tam, że będą robić, pomagać. I to było bardzo ciekawe. Bo według mnie to ja chociaż nie uważam, żebym stał źle w tych rzeczach.
Bioenergoterapeutami będą. Tak, no jesteś bardzo, bardzo skutecznym
Nie chcę się porównywać. Nie chcę się porównywać do nich, ale to było takie, kurwa, pójdą w miasto i narobią szkód trochę, to tak często wygląda.
alchemikiem.
<clears throat> Dużo jest też takich, to tam na przykładzie Rosji gdzieś jakiś taki program widziałem, jakiś właśnie takich energoterapeutów, wróżbitów, widzących i tak dalej, taki na infolinii. I to po prostu ci ludzie po prostu, no po prostu jako jedna wielka ściema, że po prostu tam się ludzie zadłużali, żeby u tych jasnowidzów tam w ogóle informacje dostawać. No jakieś dantejskie sceny. To w ogóle kiedyś ktoś pod filmem wrzucił, to tam było więcej odcinków, ja tylko jeden widziałem, ale to... <clears throat> Bo tu bardzo łatwo oszukać ludzi, prawda?
Jak ktoś jest łatwowierny na niskim poziomie, to on będzie wierzył w pewne rzeczy i to nie jest dobre.
Bardzo. Może ja wrócę do tematu. Dla mnie w ogóle podstawową rzeczą w tak zwanym świecie duchowo-energetycznym, kiedy my zaczynamy cokolwiek robić, my możemy sobie na przykład flirtować z tak zwanymi ziołami, pewnymi różnymi rodzajami jakimiś tam działów różnych, czyli tam interesować się i tak dalej. Natomiast jakby wejście na tak zwaną drogę czynienia energetycznego musi określać przede wszystkim, czym ty jesteś. Jeżeli ty zlecisz komuś nazwę, no to wiadomo, że się już do tego nie nadajesz. To jest pierwsza podstawowa rzecz. Poza tym, w takim wcieleniu, w którym jesteś teraz, możesz być na przykład naprawdę na różnym etapie tego, czym ty jesteś. Są na przykład istoty, które się rodzą i one wiedzą konkretnie, co one mają robić i w ogóle rzecz biorąc, tutaj jest bardzo prosta sytuacja, ponieważ ta istota wie, że jest na przykład uzdrowicielem i chuj. Nie będzie w ogóle żadnej dyskusji pod tym kątem. Po prostu ona będzie chodzić i uzdrawiać. I często jest tak, że są to takie właśnie istoty, które wiedzą. Potem na przykład przyjdzie do nich parę osób i albo posłucha sobie na przykład takiej mnie i stwierdzą, że one na przykład chcą coś robić podobnego na przykład i w ogóle, że to jest takie super fajne i w ogóle. Ja powiem tak, w pracy w energii, gdzie ja w ogóle nigdy nie chciałam pracować pod tym względem, bo wydawało mi się, że ja w ogóle, bo to jest po prostu coś takiego, co mnie zawsze gdzieś tam, to jest ciężka praca, to jest praca na 24 godziny, na dobę, 7 dni w tygodniu, nie masz po prostu możliwości być w tak zwanym elemencie odetchnięcia, po prostu nie jesteś w stanie, ponieważ jesteś na tylu różnych poziomach i masz jakby tak dużo pracy i też twój umysł jest przeładowany różnego rodzaju rzeczami. Cały czas, który jak dla mnie jest jedną wielką energią też służenia innym istotom. To jest podstawa w ogóle prawidłowej pracy w energii, czyli ty musisz być w służbie innym istotom, w zgodności z prawami wszechświata. Dopiero to ma jakiekolwiek ręce i nogi. I dopiero to możesz dawać jako dobrą rzecz, która jest zgodna, powiedziałam, z niekrzywdzeniem, zgodne z ewolucją danej istoty, zgodne z szacunkiem do tej istoty, zgodne też z miłością bezwarunkową.
Często jest tak, że w pracy w energii nie ma słowa takiego, że my się lubimy, że ja na przykład mogę powiedzieć komuś, że ja kogoś lubię na przykład, bo ja nie to, że ja lubię, w ogóle tak zwany stan zerowania jest bardzo podstawową rzeczą, czyli my musimy być w tak zwanym zerze. Musimy umieć na przykład swoje potencjały, które my mamy w sobie, czyli męską i żeńską energię, trzymać w równowadze. Dlatego też często na przykład ja na przykład pracuję z Tobą w tak zwanym duecie, tak, energetycznym i my mamy jakby to też, mam to też wyrównane. To są podstawy, gdzie na przykład jeżeli jest jedna osoba, która pracuje w energii, ona nie może czasami uzyskać tego balansu. Jest to bardzo, bardzo duży jakby proces, który musimy brać pod uwagę. I często też jakby istoty, które się naoglądają pewnych rzeczy i też sobie wymyślają, a na przykład mają bardzo duży jeszcze proces mentalny nieskończony, mają problem na przykład w tym, żeby one na przykład musiały jeszcze robić to, co robią w bardzo długi czas, czyli normalnie pracować. To też jest praca duchowa. Ja też zaznaczam, że wszyscy, którzy mają na przykład jakiś tam przymus pracy gdzieś tam, to weź to pod uwagę, że może być to Twój proces też duchowy, będzie Ci lżej. To jest bardzo dużo opowiadania tego na temat, powiedzmy, tak zwanego właśnie podejścia do takiej pracy, do robienia czegokolwiek pod względem właśnie energii.
I też się zastanowić, czy to na pewno jest takie super, czy nie łatwiej czasem jest po prostu wziąć, wbić gwóźdź i mieć święty spokój. Widać, wbity gwóźdź, zrobiłem, odhaczone. <clears throat>
Ja powiem tak,
Jak coś się spieprzy, to od razu widać. A ludzie często czegoś nie widzą i mogą mieć jakieś, to jest takie zrobione, niezrobione, a jak zrobione, różne podejrzenia, bo to coś jest w energii i tak dalej. Różnie to bywa, nie?
często jest tak, że żebyśmy mogli dojść do na przykład takiego poziomu jak my, <laughs> chociaż ktoś powie, no to może nas ocenić, że to wcale nie jest wysoki poziom, nieważne, to musieliśmy na przykład siedzieć bardzo długo w klasztorach buddyjskich na przykład. Bardzo długie wcielenia. Licząc na lata, to mogło być z 500 lat siedzenia i po prostu mantrowania. Mogło tak być. Nie udowodnię tego, ale powiem tak. Chodzi o to, że przed nami są eony, a za nami też.
Jesteśmy jednymi z najstarszych istot. W związku z czym <laughs> będę mówić tutaj jak jedna osoba. Niestety tak to jest. I jeżeli jesteś starszy duchowo, też energetycznie, jesteś na przykład po prostu z pierwszego zejścia, to ty masz naprawdę bardzo dużo wtedy do powiedzenia i też bardzo dużo możesz potrafić, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że akurat w tym momencie mój wiek jest tutaj atutem i tego będę się trzymać. Dlatego też pamiętaj o tym, że czasami schodząc... Co? Czemu się śmiejesz? Że schodząc na przykład i mając mniejszy wiek ode mnie, możesz po prostu jeszcze być przed wieloma rzeczami, które musisz się nauczyć. A możesz być tak samo na przykład stary jak ja i też nie musieć tego robić.
Ale też tak jakby, <clears throat> bo wszyscy chcą być tymi starymi duszami, albo coś, ale tu wszystko jest, albo jak dzieci, to chcą już być dorosłe. Każdy wiek ma swoją wartość. Jak jesteś dzieckiem, to często jest łatwiej, prawda? Bo to dziecko nie ma obowiązków, się cieszy, się bawi i tak dalej. A potem nagle są różne problemy. Na przykład,
Trzeba się cieszyć z tego, na jakim jesteśmy etapie.
że
Nie trzeba jakby wyciągać za bardzo, też brać pod uwagę tego, że ktoś coś robi i ja muszę też to robić na przykład, nie?
tak. Często nieświadomość też jest błogością tej nieświadomości, bo czasem wiedza niekoniecznie jest łatwiejsza, a ten ciężar jakościowy, który z czasem przychodzi, jest też ciężarem pewnego, nie?
Zawsze można sobie znaleźć nauczycieli, można znaleźć sobie kogoś, kto cię poprowadzi na jakiś tam czas, wynająć takie osoby w sensie tego, żeby nie zostali twoimi mistrzami na zawsze. Rozkminiać bardzo dużo rzeczy pod względem filozofii, tego jak bardzo ty też potrafisz przełożyć życie i wartości życia na przykład na swoją własną mądrość. Poćwiczyć sobie na przykład siedzenie w spokoju przynajmniej kilka razy na dzień. Zobaczenie, czy umiesz zatrzymać myśli. Zrobienie paru takich technicznych rzeczy, zanim zacznie się na przykład, to jest akurat mowa do tych osób, które zaczynają coś tam chcieć lub brać pod uwagę, że mogą też robić tak jak inni. Ja już nie będę mówić o tym, że jest bardzo dużo osób, które jest na różnym etapie i też jest, powiedzmy, jakimiś tam bioenergoterapeutami, uzdrowicielami, jasnowidzami. Oni też mają swój proces, swoje tak zwane wejście w drogę poznania i tak dalej. To już jest zupełnie inny temat, czy robią to dobrze, czy źle. I tak naprawdę To jest ich droga. Ale jeżeli jesteś jeszcze przed tak zwaną nazwą własną na drodze swojej energii, to nie licz na to, że ktoś ci powie, kim jesteś. To jest podstawowa rzecz. Tak to mówię, tak jakby w skrócie, żeby po prostu to określić, żeby każdy... I to jest coś takiego, co tak patrzysz na mnie?
No, kiedy skończysz?
Że jeżeli jesteś z zejścia czymś tam i masz to wbite, to ty będziesz to robił tak czy siak. Czyli jak będziesz miał być, czy miała być uzdrowicielem, bioenergoterapeutą, jasnowidzem, czy jakimś innym czymś, to na pewno tym zostaniesz, jeżeli jest to twoje przeznaczenie takie wyższe. I tu się nie ma co martwić, że to cię ominie. A jeżeli nie, to po prostu zacznij chociaż tam ewentualnie się dowiadywać i zobaczyć, czy rzeczywiście się do tego nadajesz. Jeżeli ogarniesz umysł, ciało i wszystko po kolei i jeszcze będziesz w stanie z tym żyć do końca swojego życia, do końca zaznaczam, bez względu na wszystko, też pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście na jakiejś funkcji, nie możecie też odmówić nikomu, bo to jest prawidłowe. Czyli nie możesz odmówić tej istocie, chociażby była twoim wielkim, wielkim wrogiem.
I też <clears throat> nie fantazjować tyle, tylko robić, bo ktoś może fantazjować. Będę malarzem, będę malarzem, tak fajnie by było mieć będę malować, będę malować, tak, pójdę do szkoły jakieś tam, ale w ogóle nie maluję, więc się jakby nie, ten talent nie, z techniką nie współgra. I nic się nie dzieje. Albo chcę być kimś tam, ale nic w tym... Chcesz być kimś tam, to po prostu rób, rób na bieżąco. Z praktyką też wychodzi, co potrafisz i czy chcesz to w ogóle robić. Bo może coś się wydawać, że jest takie fajne, a wcale takie nie jest. Już?
Nie, jeszcze jedna rzecz, że tutaj jest coś takiego, że tutaj nie ma też działania ego. Jeżeli się posługujesz na przykład, więcej masz ego od tak zwanej miłości bezwarunkowej do innej istoty, to cię też wywali z tego tematu i będziesz miał długi. Jeżeli też nie potrafisz pewnych rzeczy, to też cię wywali z tego tematu. I tak dalej. To są pewne rzeczy, które gdzieś tam musimy brać pod uwagę. Pamiętajmy o tym, że na poziomie ziemskim jest dużo tak zwanych czarownic, tak zwanych jakichś tam znachoro, jakichś tam znawców różnych tematów, którzy też nie mają pojęcia o prawach wyższych. Dla mnie prawidłową istotą ustawioną do pracy w energii jest istota, która działa na prawach kosmicznych, prawach wszechświata, tego tutaj przynajmniej, i jest ze źródła, czyli połączona ze źródłem, a nie ma na przykład półegregorowych tak zwanych pomocników i wtedy jest ok.
I wtedy mogłabym to powiedzieć, ok, robisz to jak dla mnie dobrze i możemy na przykład pewne rzeczy tam się wymienić i tak dalej. Z drugiej strony uważam, że każdy ktoś, kto tam na przykład się czymś tam posługuje, jeszcze jakąś metodą i tak dalej, jest na swoim też własnym punkcie rozwoju i ma do tego też prawo. I tutaj mi <laughs> akurat nie będę tutaj rozsądzać, czy ktoś tam przekracza te prawa, czy nie przekracza. To jest akurat poza tym tematem. Ja na pewno nie jestem uzdrowicielem, ani bioenergoterapeutą. Raczej jestem od praw wszechświata i mam jakby tutaj jakby z tym największy.
Ale nieprawda, jesteś też uzdrowicielem. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.